Jesteśmy w sali integracji studenckiej Wydziału Informatyki Dunin dwa. Idea sali pojawiła się ponad rok temu, kiedy widoczne były skutki pandemii. Chcieliśmy stworzyć coś, co umożliwiłoby studentom wspólną integrację. Stąd pojawił się pomysł takiej sali. Pomysł spodobał się również pracodawcom, firmom, z którymi współpracujemy. Na naszą prośbę odpowiedziało pięć firm: BioSfusion, Elastic Cloud Solution, S I E, Spyrosoft i SoftSource. Serdecznie jesteśmy za to wdzięczni.
W związku z tym, że pojawił się pomysł na pokazanie czegoś zielonego, czegoś fajnego w odbiorze, to pani dziekan przypomniała sobie, że takie zdjęcie udostępnialiśmy już kiedyś na naszym fanpage'u i to jest zdjęcie, które zostało wykonane przeze mnie w miejscowości Przybudki w gminie Narew. Drzewo, które było w zeszłym roku, czyli w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, zostało drzewem roku w Polsce w głosowaniu internautów. No i stwierdziliśmy, że nadaje się bardzo fajnie do takiego pomieszczenia, w którym ma to sprawić, żeby studenci po prostu poczuli się, powiedzmy, <laughs> tak troszkę bardziej wirtualnym, tak? Nie takim zwykłym biurowym czy budynku uczelni.
Jesteśmy zadowoleni z tego, że taka sala powstała, gdyż brakowało na naszym wydziale takiego miejsca, gdzie studenci mogliby się podziać na okienkach, czy właśnie w przerwach między zajęciami, czy w oczekiwaniu na zajęcia. Brakowało też takiego miejsca, w którym można by posiedzieć, spotkać się z drugą osobą. I myślę, że sala będzie bardzo często używana przez studentów.
Miejsce jest bardzo przyjemne, kolory są takie naturalne, można poczuć taką więź z naturą, bardzo przyjemnie, szczególnie jak świeci słoneczko, tak jak teraz, to jest bardzo pogodnie i nawet nie chce się spać mimo wolnego czasu i wczesnego wstawania rano. Są też tutaj możliwości aktywności fizycznej, jak stół do ping-ponga czy piłkarzyki, jak tam właśnie koledzy sobie grają, więc można też się rozerwać, a nie ciągle siedzieć, prawda, przy laptopie. No i bardzo przyjemne takie miejsce do spędzenia fajnie czasu ze znajomymi w wolnym czasie.